Juwenalia, bo znów przyszedł maj. Juwenalia, juwenaliów time. Juwenalia, cały śpiewa kraj. Juwe, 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 juwenaliów time.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Na początek mamy krótki komunikat od organizatorów. Bardzo prosimy się troszeczkę ściaśnić, ponieważ druga połowa biletów zaraz wejdzie. To jest ograniczona ilość miejsc, a wszyscy chcieliby obejrzeć. Ciepło, ciepło Wam?
Cześć, jesteśmy w klubie Studio w Krakowie podczas Juwenaliów. Jest ze mną Kabaret K2. Cześć!
Cześć.
Cześć. Cześć. Cześć, cześć.
Jak się czujecie przed Wielką Juwenaliową Nocą Kabaretową?
Gorąco jest. Przede wszystkim jest gorąco.
Ja się czuję w porządku. Czuję się w porządku. Mam nadzieję, że się będę w porządku czuł też po tej nocy juwenaliowej, wielkiej, krakowskiej, kabaretowej.
A ja powiem, że wyśmienicie.
A czy dzisiaj przygotowywaliście coś specjalnie dla studentów? Jakiś sketch o studentach?
Tak, cały program przygotowaliśmy specjalnie na tą wielką juwenaliową noc kabaretową. Będą same premierowe skecze dla studentów specjalnie, którzy się dzisiaj tutaj zbiorą, albo nie.
A skoro o juwenaliach mowa, <laughs> to wy byliście studentami, pamiętacie swoje juwenalia?
A, wytrąciłem cię.
Nie, nie pamiętamy.
Ja jak widać właśnie kończę studia.
<laughs>
<laughs> Jestem na finiszu.
Ja studiowałem jeszcze, jak dinozaury biegały po ziemi i już nie pamiętam właściwie, jak to jest być studentem.
A u nas w Zielonej Górze nie ma juwenaliów, tylko są bachanalia, taka ciekawostka. I do momentu, kiedy była fabryka wina w Zielonej Górze, to się piło wina, a później to... O, kasa się przewija. A teraz już nie ma wina, więc pije się wódę, ale myślę, że zielonogórscy studenci nie są bardziej wybredni niż krakowscy. Na pewno. Krakowscy. Oczywiście.
A jakieś ciekawe przygody ze studiów pamiętacie? Możecie opowiedzieć?
Konkretniej?
To może nie wypada.
Może jakieś z happy endem?
A, z happy endem to tym bardziej, że... Znaczy w sumie...
Ja z takich z happy endem to pamiętam, że zdążyliśmy raz do nocnego sklepu przed zamknięciem.
A to był 24H sklep, czy?
Nie, znaczy to taki, dobra, do późnej nocy był otwarty, tak. I zdążyliśmy.
Ale żeby nie było, mamy w Zielonej Górze sklepy całonocne.
Był happy end.
Dwa.
Tesco i co?
No, przygody na studiach. No tak, happy end to, że udało mi się skończyć studia. To taki happy end.
Happy end, żeby się nie udało. <laughs> To taki happy end, bo byłbym bezrobotnym magistrem, a tak bałem się bezrobocia po studiach, że studiów nie skończyłem.
A mi się udało raz nie płacić 3 miesiące za akademik i mnie nie wyrzucili. Ale zapłaciłem. Z odsetkami, ale zapłaciłem. To był happy end.
Tak?
A teraz mała taka przerwa i wolta klimatyczna. Chcielibyśmy wam powiedzieć coś mądrego. Konfucjusz. Konfucjusz.
Konfucjusz! Konfucjusz! Wielki władca.
Jest ze mną rzecznik prasowy kabaretu Limo, Abelard Giza, cześć.
Czołem, siemano.
Co możesz powiedzieć na temat samopoczucia swojego kabaretu przed występem dla studentów w Krakowie?
Jak zwykle rewelacja, Kraków nam się dobrze kojarzy. Przed chwilą z Krakowa wróciliśmy, bo byliśmy na Pace, teraz akurat jesteśmy na Juwenaliach, a za chwilę, za miesiąc znowu będziemy w Rotundzie na stand-up bez cenzury, więc ja tak krążę między Krakowem a innymi częściami Polski. Bardzo się cieszę.
A czy przygotowaliście dzisiaj coś specjalnego dla studentów? Pamiętam, że kilka lat temu mieliście specjalny sketch, że Leszek i studenci.
Nie, jakby raczej zakładamy, że nasi widzowie są ogólnodostępni, nie tylko studencko, więc mamy jedną czy dwie improwizacje w programie jak zwykle, więc pewnie będą tam rzucane hasła, które będą związane z akademikiem albo z dziekanatem, albo jakoś tak, więc będziemy otwarci na taki kontakt, ale skecze mamy spoza tematyki studenckiej.
A czy pamiętasz swoje juwenalie i swoje przygody studenckie?
Ja byłem grzecznym studentem i tak samo na Juwenalie raczej ja nie lubię takich dużych i gigantycznych imprez od strony widza, bo kiedyś próbowałem się dostać na koncert Michela Jarre'a w Gdańsku i przez 2 godziny oglądałem plecy dużego faceta przede mną, więc stwierdziłem, że to może lepiej jakoś tak w mniejszym gronie, bardziej kameralnie.
Imałem się różnych zajęć, prac, zawodów, żeby zdobyć pieniądze. Więc kilka lat grałem w lotka. Nawet raz trafiłem szóstkę, więc zwolniłem się z pracy. O, trafiłem szóstkę. <laughs> Potem się okazało, że jeden numer nic nie wygrywa.
Jest ze mną Kacper Ruciński, cześć.
Dzień dobry.
Jak się czujesz przed występem dla studentów w Krakowie podczas juwenaliów?
Będą pijani, dlatego ja też pracuję nad tym, żeby znaleźć z nimi wspólny język i myślę, że wtedy będzie po prostu fajny czas wspólnej biesiady.
A czy przygotowałeś jakieś specjalne tematy dla studentów, studenckie egzaminy, juwenalia?
Nie, ale myślę, że będę szył, będę improwizował, będę rozmawiał z nimi, szukał z nimi kontaktu i z tego coś wybiorę. Myślę, że improwizacja mi pomoże.
A skoro jesteśmy przy temacie juwenaliów studenckich, pamiętasz swoje życie studenckie? Jakieś swoje juwenalia?
No pamiętam, nie mam 60 lat. <laughs> Pamiętam. Juwenalia mi się jakoś tam nie kojarzą za bardzo, bo ja dojeżdżałem na studia, więc na juwenalia miałem czas wolny i z tego co pamiętam, to raczej wolałem sobie gdzieś wyjechać pod domek na jakiegoś grilla takiego w mniejszym gronie niż ze studentami. A jeżeli chodzi o w ogóle okres studiów, to ja miałem super studia. Ja studiowałem na AWF-ie, niewiele od nas oczekiwano. Skoczyłem przez kozła i nie musiałem się tego za dużo uczyć. <laughs> Więc w ogóle miałem fajne życie studenckie, nic nie robiłem, jestem leniwy przez to. No ale cóż, to będą różni studenci, mam nadzieję, że to jest ktoś z AWF-u, to może słowa zamienimy, jak to jest cudownie na AWF-ie.
A czy pamiętasz jakieś swoje ciekawe sytuacje, historie, anegdoty ze studiów, które mógłbyś teraz opowiedzieć?
Jakiś historia ze studiów. Kiedyś uciekłem z jednych zajęć.
I?
I nic. I od tamtej pory w ogóle uciekałem. I już nie nazywałem tego ucieczką, tylko po prostu, że nie chce mi się iść. I nie było sprawdzanej obecności i potem się okazało, że wykłady nie są obowiązkowe, co było fajną wiedzą. Dowiedziałem się na pierwszym roku, więc nie miałem czego wcześniej żałować. Jakbym się dowiedział na czwartym, to bym się wkurwił. No, a poza tym no, dużo ciekawych. Studia są fajne oczywiście dla wielu ludzi i się z nimi też mogę gdzieś tam solidaryzować. Studia są przereklamowane po prostu. Bo jak ktoś sobie potrafi ułożyć życie wokół siebie, to i średnia szkoła będzie fajna, i po studiach będzie fajnie. Studia są jakimś tam jednym z etapów i tak jak każdy etap w życiu, po prostu najlepiej fajnie spędzić, po prostu robić to, co się lubi i tyle.
Jestem z grupą AD HOC. Cześć.
Cześć.
Czy dzisiaj przygotowaliście jakieś specjalne gry dla studentów?
<laughs> To widzę, że ostro zaczynamy.
Ale na występ czy potem?
Na występ!
Nie no, specjalne, to jak taka, że...
Możemy dostać do autoryzacji później ten wywiad?
Oczywiście.
Na występ, Janku?
No, gry są przygotowane takie, żeby ludzi bawiło, żebyśmy my się dobrze bawili, żeby wszyscy byli zadowoleni po prostu.
Będzie lekko, tyle mogę powiedzieć, będzie lekko.
Będzie śmiesznie, na pewno będzie śmiesznie.
Jest na koniec taka półtorej godzina długa forma, trochę z światłem, cieniem, ale...
Ale bez zbędnych przemyśleń.
W reżyserii, ale też jakby napisana, to jest jakby zaadoptowany scenariusz.
To jest pół impro, no tak, to jest pół impro.
No. Mhm.
No zobaczymy, jak to ludzie odbiorą. To trochę taki eksperyment, ale myślę, że Juwenalia to ludzie zrozumieją.
Ja chciałbym kiedyś udzielić poważnego wywiadu.
No, ale to nie dzisiaj.
A jakie macie samopoczucie przed występem? Przed studentami?
Bardzo dobrze, jak widać.
Ja jestem...
Świetne, rewelacja.
Ja śmiech przez łzy, to takie.
Imprezę sponsoruje Żywiec, który nas zadowala.
Janek... Znaczy, no i właśnie my mamy ten, a Janek płacze, bo on pił wino i Janek się na smutno upija.
Wino jest na smutno.
Janek nas spotkał.
Więc jakby Janek nie ma.
I grilla mi ukradli. Jakby ktoś znalazł taki mały, z czerwoną wódką taką i...
W Tesco za 10 zł jest taki grill.
Znaczy, nie to, że ja nie... Znaczy, przywiązałem się do niego po prostu to.
On nie żartuje, naprawdę mu ukradli.
Ale ktoś go odwiązał i zabrał.
I nawet to nie chodzi o to, że tam były kiełbaski, bo była jedna i trochę spalona, ale jednak <laughs> grill to grill.
Że jeżeli ktoś wie, prosimy o informację, to im będziemy e-mail, podamy, szukamy.
Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
Cokolwiek wie. Tak.
A czy pamiętacie swoje przygody juwenaliowe, studenckie? Możecie coś opowiedzieć?
Ja nie pamiętam, <laughs> myślę, że to jest...
Właśnie chciałem powiedzieć, że chciałbym kiedyś udzielić poważnego wywiadu.
Chyba nie ten.
Przygody studenckie. Boże, ja cały czas jestem studentem. Każdy z nas jest studentem cały czas.
Ja nie pamiętam. Nie, jakoś...
Ja też nie pamiętam. Nie, nie ma takich, którymi chcielibyśmy się dzielić przed tysiącami osób, które będą oglądały ten filmik.
Ale też często jest chyba tak, że gramy w Juwenalia, no nie? Mamy dla różnych uczelni też, więc jakby też ten czas na zabawę jest też ograniczony troszkę, więc może to przez to.
Tak, że nie możemy się bawić wtedy tak jakby w ten sposób. Nie możemy wstać rano, otworzyć piwko o 10, pić do 17 i spać.
Czy Janek, już.
Ja nie mogę.
Więc dlatego cztery ostre godziny z wódą i po prostu idziemy dalej, prawda?
Już, tak właśnie, Janek nie może, bo Janek śpiewa w grupie u nas.
Czyli to wy bawicie innych.
Tak, my bawimy innych, inni bawią nas potem.
Potem. I wiadomo, daj mi.
<laughs> Nie, to brzmi bardzo źle.
To brzmi trochę źle, dobra.
To brzmi bardzo źle. Nie.
Ja myślę, że trąciki czegoś po prostu.
No, jakieś takie przygody.
Juwenaliowe.
Juwenaliowe.
Albo studenckie.
<laughs>
No to jakby teraz się...
Z całego roku.
Raz poszedłem na egzamin, nie wziąłem indeksu. <laughs> To było.
I?
No nie, no nie dostałem wpisu, nie?
Ja raz stałem parę godzin w kolejce do dziekanatu, a to też takie było śmieszne trochę.
Ty też? Kurde.
A ty? Ale...
Miałem tak.
Aha, no.
Może razem staliśmy.
Może, kolejka była długa.
Czy stałeś też w tej kolejce?
Nie, ja stałem w innej kolejce. <laughs>
Może pozdrówmy kogoś. Studentów AGH.
Z okazji zbliżającego się Dnia Kobiet chcieliśmy złożyć najserdeczniejsze
Jeszcze
Życzenia
życzenia
życzenia.
wszystkim kobietom, naszym matkom, babciom i kobietom.
wszystkim kobietom
Tak, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, wszelkiej radości. I jeszcze ja bym trochę dołożył na Boże Narodzenie, a tak?
i smacznego... No i właśnie ja chciałem mówić smacznego jajka.
Dobra, tak.
Śmigus dyngus niech będzie udany.
Bawcie się dobrze w Juwenalia. Pozdro 600.
I...
Grupa AD HOC.